W dzisiejszych zabieganych czasach często budzimy się już z poczuciem bezbronności, jakby świat zaskakiwał nas, zanim dzień zdąży się na dobre rozpocząć. Coraz więcej osób doświadcza także nagłego budzenia się w środku nocy, bez logicznego wyjaśnienia, z ciężarem na piersi, niepokojem bez konkretnej przyczyny, a czasem nawet nagłym, irracjonalnym lękiem. Jeśli odczuwasz coś podobnego, wiedz, że może to być znak, iż potrzebujesz ochrony. Księga Przysłów trzy dwadzieścia cztery mówi: Gdy się położysz, nie zaznasz trwogi, a twój sen będzie spokojny. Modlisz się, prosisz Boga o ochronę, ale wydaje się, że ona nie nadchodzi albo nie wiesz, jak ją przywołać. A co jeśli czegoś brakuje? Czy wiesz, że istnieje prosty nawyk, o którym większość ludzi nie ma pojęcia, a który wykonywany przed snem może stać się tarczą chroniącą cię przed wszelkim złem? Papież Franciszek jest doskonałym tego przykładem. Od lat każdej nocy przed snem wykonuje cztery proste rzeczy. I to właśnie one chronią jego życie oraz jego delikatne zdrowie. Największym dowodem na to jest fakt, że gdy trafił do szpitala w ciężkim stanie zdrowia, wielu myślało, że to już jego koniec. Mimo silnych problemów z oddychaniem, każdej nocy przed snem składał dłonie i powtarzał te cztery rzeczy. Ci, którzy są blisko niego, mówią, że to właśnie ten rytuał jest jego potężną tarczą ochronną, czymś, co podtrzymuje go w najtrudniejszych chwilach. A kiedy w ten sposób rozmawia z Bogiem, przychodzi pokój. I Franciszek nie jest w tym sam. Święci, tacy jak święty Franciszek z Asyżu, od którego imienia pochodzi jego własne, oraz ojciec Pio, który toczył fizyczne walki ze złem, również stosowali ten zwyczaj, aby się chronić. Oprócz powtarzania trzech prostych zdań, wszyscy oni wykonywali jeszcze jedną niezwykle ważną rzecz, by ochrona była pełna. Czym są te cztery rzeczy, które ich chronią? Dziś opowiem Ci, co ci wielcy ludzie wiary robili i nadal robią przed snem. Jeśli zaczniesz to praktykować, jestem pewien, że ciężar, który czujesz, zniknie. To odmieni nie tylko twoje noce, ale całe twoje życie. Zanim jednak ci to wyjaśnię, musisz zrozumieć, co dzieje się w nocy, gdy zasypiasz. Posłuchaj uważnie tej wzruszającej relacji. Mam wnuczkę, która cierpiała na straszne koszmary i budziła się nawet cztery razy w ciągu nocy. To było okropne. Bardzo cierpiałam, ale ona jeszcze bardziej. Odkąd zaczęłam stosować tę naukę papieża Franciszka, śpi spokojnie przez całą noc. Cały ciężar zniknął. Kiedy śpisz, twoje ciało odpoczywa, ale twoja dusza nie gaśnie. Staje się wrażliwa na to, co jest poza tym, co widzialne, jakby otwierały się drzwi do świata duchowego.
Noc to nie tylko czas ciszy, to moment, w którym niewidzialne siły są w ruchu. Tradycja chrześcijańska uczy, że w tym czasie diabeł krąży, wykorzystując naszą nieuwagę, by nas dosięgnąć. Istnieje godzina, kiedy ta aktywność zdaje się nasilać, około trzeciej nad ranem. Nic dziwnego, że budzisz się wtedy z bijącym sercem lub odczuwasz niewytłumaczalny ciężar o świcie. Może to być sygnał, że twoja dusza odbiera coś, co ją niepokoi, obecność, która próbuje przeniknąć twoją obronę, gdy jesteś najbardziej bezbronny. Święty Augustyn mówił, że sen otwiera duszę, zarówno na Boga, jak i na zło. Bez ochrony to, co w nią wnika, zostawia ślad, wprowadzając zamęt, lęk lub zmęczenie, które wykracza poza fizyczne. Dlaczego trzecia nad ranem jest tak krytyczna? Kościół nazywa tę godzinę godziną diabła, z ważnego powodu. Podczas gdy dzień ma swoją godzinę świętą, o godzinie trzeciej po południu, momencie, w którym według tradycji Jezus umarł na krzyżu, przynosząc zbawienie. Trzecia nad ranem jest postrzegana jako jej przeciwieństwo, czas, w którym zło próbuje kpić z tego zwycięstwa. To właśnie wtedy ciemność osiąga swój szczyt, cisza staje się najcięższa, a nasza świadomość jest najsłabsza. Egzorcyści tacy jak ojciec Gabriele Amorth opisywali, że ataki duchowe są najsilniejsze właśnie o tej godzinie, zwłaszcza wobec tych, którzy nie są chronieni. Tradycja mówi, że diabeł wykorzystuje ten moment, by odwrócić to, co święte, próbując niepokoić nieświadome dusze. Nie jest przypadkiem, że tak wiele osób o tej porze doświadcza koszmarów, uczucia ucisku czy niewytłumaczalnego zimna. To szczyt negatywnej aktywności duchowej. To, co dzieje się w nocy, nie jest jedynie wyobraźnią. Biblia wielokrotnie ostrzegała, że diabeł wykorzystuje ten czas, by wpływać na człowieka. Może manipulować twoimi snami, wprowadzając niepokojące obrazy lub podsuwać myśli, które sprawiają, że budzisz się z poczuciem winy albo smutku. Około trzeciej nad ranem ta ingerencja może być jeszcze silniejsza, ponieważ twój organizm znajduje się w najgłębszej fazie snu, a umysł jest mniej zdolny do obrony. Bez ochrony takie ataki osłabiają cię. Czy zdarzyło ci się kiedyś obudzić i czuć się tak, jakbyś walczył całą noc, mimo że nawet się nie poruszałeś? To może być znak duchowej walki toczącej się w ciszy, pozostawiającej cię z uczuciem ciężaru, niepokoju lub pustki, której nie potrafisz wytłumaczyć. Ta podatność na ataki nie kończy się wraz z nocą, rozprzestrzenia się dalej. Ciężar, który nosisz po przebudzeniu, zamienia się w niecierpliwość wobec bliskich, jakby coś odbierało ci spokój, zanim dzień w ogóle się zacznie.
W pracy pojawia się brak koncentracji, uczucie zagubienia, jakby noc dosłownie wysysała z ciebie energię. Nawet twoje ciało to odczuwa. Bóle głowy, napięcie w ramionach i plecach, zmęczenie, którego nawet duża ilość kawy nie jest w stanie zniwelować. Wszystko to może być sygnałem niechronionej duszy, narażonej na wpływy, które osłabiają cię, zanim zdążysz je zauważyć. Ale jest na to sposób. Prosty nawyk, którego używali giganci wiary, aby się chronić i który ty również możesz zastosować. Papież Franciszek odziedziczył tę mądrość i od lat praktykuje ten zwyczaj, nawet mimo kruchego zdrowia. Więc jakie są te cztery rzeczy? To trzy zdania i jeden gest. Przed snem składa ręce, zatrzymuje się na chwilę w ciszy i mówi: pierwsza to podziękowanie. Mówi: dziękuję Ci, Panie, za dzień, za błogosławieństwa, za każdy oddech. To otwiera jego serce, tak jak czynił to święty Franciszek w lesie. Druga to prośba o przebaczenie. Mówi: przebacz mi, Boże, za błędy, uznając swoje niedoskonałości jak każdy człowiek i uwalniając swoją duszę od ich ciężaru. To ją oczyszcza, tak jak ojciec Pio po swoich duchowych zmaganiach. Trzecia to błaganie o ochronę. Woła: chroń mnie, Ojcze, prosząc Boga, aby strzegł go przed złem nocy. To przyzywa Boga jako tarczę, tak jak papież robi to w swoich wyzwaniach. I wreszcie ostatni gest, najpotężniejszy, czwarta rzecz, którą on i inni święci praktykowali, to umieszczenie różańca pod poduszką. Ci, którzy są blisko papieża, mówią, że ten gest go uspokaja, przynosząc mu widoczny pokój, zwłaszcza w najtrudniejszych nocach, jak wtedy, gdy zmagał się z poważnymi problemami oddechowymi. Ten nawyk go chronił, podtrzymując go w obliczu strachu i słabości, udowadniając, że jest prawdziwą tarczą. Różaniec to nie tylko sznur paciorków, to kanał duchowej siły, znak zaufania, który łączy cię z Najświętszą Maryją Panną, Matką Jezusa, którą Kościół uznaje za potężną orędowniczkę przeciwko złu. Umieszczenie go pod poduszką sprawia, że ten gest staje się cichym aktem oddania, prośbą, by ona czuwała nad tobą, gdy twoja dusza jest bezbronna we śnie. Moc różańca pochodzi z jego pochodzenia i celu. Ojciec Pio mówił: różaniec sprawia, że demon ucieka, ponieważ każde paciorki niosą modlitwę, która wywyższa Jezusa i wzywa Marię, coś, czego zło nie może znieść. Umieszczenie go pod poduszką lub pod głową, jak robił świętego Franciszek, który spał bez poduszki, to coś więcej niż zwyczaj. To akt aktywnej ochrony.
Podczas snu jest blisko, jak strażnik, który odpędza ciemności, blokując koszmary, niepokoje i ataki duchowe. Tradycja chrześcijańska naucza, że Maria miażdży zło, a ten prosty gest przynosi tę siłę na twoją noc, zamykając te trzy słowa w pokoju, który trwa aż do świtu. Święty Franciszek z Asyżu również stosował ten zwyczaj, ale w unikalny sposób. Żyjąc w ubóstwie, często bez łóżka czy poduszki, spał na ziemi w lasach lub jaskiniach. Przed odpoczynkiem zatrzymywał się w ciszy, patrzył w niebo i mówił te same trzy słowa. Dziękuję Ci, Panie, za wszystko, nawet za zimno i głód, z sercem pełnym wdzięczności. Przebacz mi, Boże, za chwile, w których zawodził w swojej misji. Chroń mnie, Ojcze, przed niebezpieczeństwami nocy, czy to przed zwierzętami, czy czymś bardziej mrocznym. Potem brał swój różaniec, prosty sznurek, i kładł go pod głowę, nawet bez poduszki, jako znak zaufania. To go chroniło, przynosząc spokój wśród samotności i trudności, ochronę tak silną, że budził się odnowiony, gotowy do głoszenia Słowa Bożego. Ojciec Pio stawiał czoła fizycznym walkom z złem, ale ten zwyczaj go ratował. Po nocy, wyczerpany atakami demona, który zostawiał na jego ciele rany, przygotowywał się do snu z determinacją. Siadał, milczał i mówił: Dziękuję Ci, Panie, za siłę, by wytrzymać jeszcze jeden dzień. Przebacz mi, Boże, za ludzkie słabości, które odczuwał. Chroń mnie, Ojcze, przed wrogiem, który miał powrócić. Potem kładł różaniec pod poduszką, nazywając go moją bronią. Świadkowie widzieli, jak bardzo na nim polegał, nawet w najcięższe noce budził się w pokoju, chroniony tym potężnym zwyczajem, który odpędzał zło i odnawiał jego duszę. Ten prosty zwyczaj to most do czegoś większego, pokoju, którego nie da się wyjaśnić, ale który się czuje, mocy, która przekracza pokolenia i dociera do każdego, kto zdecyduje się go spróbować. To nie chodzi o bycie świętym czy prowadzenie doskonałego życia. Chodzi o uznanie, że wszyscy my, w pewnym momencie, odczuwamy ciężar nocy, czy to w postaci przebudzenia, czy zmęczenia, które ciągnie nas do poranka. Ten nawyk był testowany przez ludzi takich jak ty i ja, z słabościami, walkami i wątpliwościami, ale którzy znaleźli w nim schronienie. Przemienia on ciszę nocy w objęcia Boga, miejsce, w którym strach nie ma miejsca, a dusza może w końcu odpocząć. Wdzięczność w słowach „dziękuję Ci, Panie” przypomina, że każdy dzień ma coś dobrego, nawet w burzach. Przepraszam Boże uwalnia Cię od łańcuchów, które trzymają Cię przy przeszłości, pozostawiając serce wolnym, by marzyć. Chroń mnie, Ojcze, to cichy krzyk, który rozbrzmiewa w niebie, przynosząc siłę Boga jak mur przeciwko ciemnościom. A różaniec pod poduszką to ręka Maryi, która trzyma Twoją, przypomnienie, że nie jesteś sam, nawet w najciemniejszym momencie.
To wykracza poza dobrze przespana noc. Chodzi o odzyskanie tego, co życie próbuje ci zabrać. Spokoju, by stawić czoła pełnemu dniu, cierpliwości dla tych, których kochasz, energii, by gonić za swoimi marzeniami. To dla matki, która budzi się wyczerpana, ale musi uśmiechać się do dzieci. Dla pracownika, który czuje ból ciała, ale nie może przestać. Dla młodego, który niesie pustkę, której nie potrafi wyjaśnić. Ten nawyk jest prezentem dla nas wszystkich, prostym kluczem, który otwiera drzwi pokoju, wypróbowanym przez gigantów wiary i teraz ofiarowany Tobie. Więc, co powiesz na krok naprzód? Dziś przed snem zatrzymaj się na chwilę. Nie potrzeba wiele, tylko otwarte serce. Złącz dłonie, weź głęboki oddech i powiedz: dziękuję Ci, Panie, za to, co przeżyłeś, za dobre i trudne chwile. Przepraszam, Boże, za to, co nie wyszło, uwalniając się od ciężaru. Chroń mnie, Ojcze, przed tym, co przynosi noc. Weź różaniec. Każdy się nada, nawet najprostszy, i połóż go pod poduszką. Zamknij oczy, wiedząc, że Bóg i Maria są tam, czuwając nad Tobą. Spróbuj przez jedną noc i poczuj, co się wydarzy. Spróbuj przez tydzień i zobacz, jak zmiana zacznie się szerzyć. W Twoim domu, w pracy, w Twojej duszy. Dla Ciebie może to być koniec ciężaru, który Cię trzyma. Może to być ochrona, ulga i spokój. Zasługujesz na ten pokój. W tej chwili zapraszam Cię do krótkiej modlitwy ze mną, używając trzech fraz. Panie Boże, tej nocy pokornie staję przed Tobą z otwartym sercem i pełnym zaufaniem. Dziękuję Ci, Panie, za wszystko, co przeżyłem dzisiaj, za radości, które mnie podniosły, za walki, które mnie nauczyły i za Twoją rękę, która mnie podtrzymywała na każdym kroku. Przepraszam Cię, Boże, za moje błędy, za chwile, w których upadłem, czy to przez słabość, zaniedbanie, czy wybory, które nie oddały Ci czci. Obmyj mnie swoją miłością. Chroń mnie, Ojcze, przed każdym złem, które czai się w ciemności, przed cieniami, które próbują ukraść mój pokój podczas snu. Niech Twój święty różaniec w imię Marii, Twojej matki i mojej orędowniczki, będzie moją mocną tarczą, barierą światła, której wróg nie może przekroczyć. Chroń moją duszę, mój dom, moich bliskich i spraw, bym obudził się w pokoju, odnowiony Twoją nieskończoną miłością. Amen. A Ty, co o tym myślisz? Czy wiedziałeś o tym zwyczaju, który stosowali giganci wiary? Co robisz przed snem, aby się chronić? Czy próbowałeś kiedyś położyć różaniec pod poduszką? Podziel się w komentarzach tym, co poruszyło cię w tym wszystkim lub czy spróbujesz dziś. Napisz amen w komentarzach, jeśli ta wiadomość przemówiła do twojego serca.